Piękny słoneczny dzień dzisiaj w Toruniu. To jest idealna okazja, żeby zaprezentować Wam, jak działają nasze taśmy Baubond i chronią nasze piany przed działaniem promieni U V. I jesteśmy w naszym laboratorium. Przygotujemy sobie tutaj dwie próbki, gdzie jedną zabezpieczymy taśmą Baubond, drugiej nie zabezpieczymy, wystawimy je na działanie promieni słonecznych przez kilka dni. A więc przejdźmy do przygotowania próbek. Zawsze pamiętamy o dobrym wstrząśnięciu puszki z pianą. Aplikujemy pianę. Po aplikacji piany pamiętajmy, aby zwilżyć ją wodą, szczególnie w tak ciepły, gorący dzień jak dziś. Nasze próbki są gotowe. Jedną już zacząłem obklejać. Obklejamy kolejny fragment. Jak widzimy, taśma fajnie się klei do każdej powierzchni, jest pokryta całkowicie klejem, dzięki czemu nie będzie problemu z tym, żeby przykleiła się do naszego muru, ściany, do fragmentu okna. Próbki są gotowe. Teraz zamontujemy je w słonecznym miejscu i za kilka dni poznamy efekty działania naszych taśm.
Several days later.
Nasze próbki testujemy już kilka tygodni. Sprawdźmy, jak one wyglądają w środku. Na stole mamy nasze próbki. Na pierwszy rzut oka widzimy, że ta niezabezpieczona jest kompletnie krucha, nawet po dźwięku, jak w nią pukamy, słyszymy, że jest pusta piana. Otwórzmy sobie próbkę zabezpieczoną taśmami. Tu widzimy, że nic się nie sypie. Dla porównania próbka numer dwa. Gołym okiem widać, że jest kompletna różnica. Z każdym tygodniem, z każdym miesiącem na pewno będzie ten proces postępował, ale już piana też straciła swoje właściwości, przez to, że już dają się łatwo zeskrobywać, drapiąc palcem, wafelkować. Efekt działania naszych taśm widać gołym okiem. Próbka bez taśmy, próbka z taśmą. Kilka tygodni na słońcu, tak zdegradowana piana. Tylko dzięki taśmom Baubond w tak znaczący sposób zmieniacie żywotność swojej piany. Łatwa aplikacja, niewielki koszt, a będziecie zadowoleni przez wiele lat. Naprawdę polecam. Mateusz. Cześć.